Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył swoje usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was, i gdy mówią kłamliwie wszystko złe na was z mego powodu. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Myślę, że wielu z nas pamięta uroczystość Wszystkich Świętych od najmłodszych lat. Już kiedy jako dzieci byliśmy przy swoich rodzicach, dziadkach, krewnych, na tym tak wyjątkowym miejscu, jakim jest cmentarz. Może i trochę smutnym i wypłakanym, ale w ten wyjątkowy dzień ozdobionym i żywym, jak żadne inne miejsce. Też, jak pamiętam, groby na ten dzień odżywały, a rodzina i znajomi byli przy nich razem, jak kiedyś byli razem z tymi, którzy jeszcze żyli i cieszyli się ich radością. Jakaś taka niesamowita bliskość i jedność. Jest też prawdą, że Wychowanie wielu z nas odbywało się w tym naszym PRL-u, w Polsce jeszcze, gdzie promowano ten dzień jako Dzień Wszystkich Zmarłych, bo uroczystość czy świętość nie zgadzały się z ideologią. I może też i nam udzieliło się to niejednokrotnie, że 1 listopada kojarzy nam się bardziej z grobami i zmarłymi niż ze wszystkimi świętymi i żywymi oraz naszym pragnieniem i dążeniem właśnie do świętości. Bo my pamięć o zmarłych i modlitwy o ich zbawienie jak najbardziej pamiętamy, obchodzimy, czcimy, ale to w dzień zaduszny 2 listopada, kiedy wspominamy wszystkich zmarłych. Też tak sobie myślę, wracając pamięcią do strojenia grobów, pewnie i wy pamiętacie, kiedy większość z nich była jeszcze bez okazałych pomników, tylko z usypanej ziemi i z krzyża na przodzie, że ozdabiało się je z boków choiną, taką świeżą i pachnącą, a na górze układało się kolorowe rzędy owoców jesieni, które rosły na pobliskich krzakach, białe, czerwone, w różnych kolorach. Oczywiście dochodziły jeszcze kwiaty, które najdłużej przetrwały aż do późnej jesieni. Wszystko na tych grobach było pełne życia i chociaż jako dziecko nie aż tak zastanawiałem się nad tym, dlaczego tak właśnie robimy, to i z czasem było dla mnie coraz bardziej jasne, że to ma przypominać nam o życiu i o pięknie, które nie kończy się z naszą śmiercią tu, ale kieruje nas do raju, tego zielonego, ozdobionego najpiękniej, do którego podróżują, a może już w którym są ci, którzy odeszli, a którzy byli nam tak bliscy. To jest prawda o dzisiejszym dniu. A potem jeszcze, a może przede wszystkim, jak pamiętacie, świece i znicze. W Polsce setki, tysiące na cmentarzach, których tak wielu z nas chciało jakoś uczcić małym płomieniem pamięci tą osobę. Ale takie tłumaczenie nie miało aż tak wiele wspólnego z wiarą, bo i ci, którzy się jej wyrzekli, też zapalali znicze.
Dla nas świeca i znicz na grobie to taki mały paschał, który my tu mamy w kościele, takie jego odbicie, który święcimy i zapalamy w Wielką Sobotę, znak Chrystusa, znak zmartwychwstania i życia, obecności Bożego Światła, tego, który jest początkiem i końcem, Panem czasu i wieczności. To oznacza płomień świecy na grobie. Nie tylko naszą pamięć, ale zwycięskiego Chrystusa. Kochani, dzisiejsza uroczystość Wszystkich Świętych jest w wierze jednym z najradośniejszych dni całego roku, bo w naszej świętości, świętości wszystkich naszych przodków i tych, którzy żyli tu przed nami, dopełnia się tajemnica wcielenia Bożego Syna i zbawienia, które nam wysłużył. Bo cmentarz bez Pana Boga jest końcem ludzkich możliwości, a z Bogiem miejscem nadziei i ziemskim ogrodem naszego zmartwychwstania, gdzie miłość Boża pragnie wskrzesić nas do chwały i świętości. Też pewnie i dzisiaj towarzyszy nam śpiew krótkiej pieśni czy antyfony, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. A modląc się nią i śpiewając, nie tylko chcemy myśleć, żeby zmarłym dobrze leżało się na cmentarzu, by w tym grobie odpoczywali i jakiś znicz świecił nad nimi, to im nic nie pomoże. Gdy Kościół tak się modli, a my w nim, to mówi o wiecznym odpoczynku przy Panu Bogu, nie na cmentarzu, w Jego królestwie, gdzie światłością wieczną jest sam Bóg w Trójcy Jedynej, nie ten znicz. Sam Bóg świeci nam i modlimy się, by świecił im, bo nie ma innej światłości. Jeszcze jedno wspomnienie. Pamiętam, że jako dzieci, już takie trochę starsze, a potem młodzież, tak bardzo lubiliśmy wieczorem w Dniu Wszystkich Świętych wrócić jeszcze na cmentarz i patrzeć, jak płonie tysiące zniczy i ten ogień jakby się zlewał w jedną rzekę ognia, aż ciepło było czuć na twarzach, chociaż dni były już chłodniejsze. W środku właśnie ciemnego wieczoru potężne światło z wszystkich cmentarzy unosiło się do nieba. Groby te na co dzień ciemne, chłodne i ciche stawały się jasnością, ciepłem i szeptem tych płomieni.
Jakby małe zmartwychwstanie, wielka łuna od ziemi do nieba, jak betlejemska jasność zwiastująca przyjście Boga do człowieka. I jak blask zmartwychwstania Pańskiego, który umieścił na całunie turyńskim tajemnicę i moc Boga. To dzień Wszystkich Świętych, nasza obecność na cmentarzu, modlitwa, ale i wiara, że tak wielu już stoi przed Bogiem i my do tego jesteśmy powołani. Aby uroczystość Wszystkich Świętych, kochani, stała się i naszym udziałem, i naszym świętem. Amen.